Siema, z tej strony HudiniMaster, witam was w pierwszym odcinku nowej serii, czyli skład kart mm, Panini i to jest związane z Fifą. W pierwszym odcinku takim, no, zajmiemy się albumem pierwszy, właśnie związany z Panini, który zbierałem. Jest to yy, album Champions League dwa tysiące czternaście na dwa tysiące piętnaście. Wiem, to już było dawno. W prawym dolnym rogu, może widzicie, może nie, jest właśnie zdjęcie związane z pierwszą kartą, czyli z finałem Ligi Mistrzów tamtego roku. I był to finał Barcelona-Juventus, gdzie Barcelona no, wygrała to trochę porządnie, trzy do jednego z Juventusem. I to chyba nawet w doli, bez doliczonego czasu gry. I właśnie pierwszy skład będzie związany trochę z Barceloną, trochę z Juventusem. Wiadomo, sześć, wiadomo, jak jest jedenaście kart, to przewa-, przeważać będzie yy, z zawodników Barcelony, bo to oni wygrali ten finał, więc właśnie mogę wam pokazać, jak wygląda skład, który będziemy dzisiaj grali. Tak on oto wygląda. Inform Szczęsny na bramce. Na prawej obronie, no niestety, ale wypożyczony zmiennokształtny De Ligt, który wiadomo na obronie gra normalnie. Jest to z Juventusu zawodnik. Trzecim z Juventusu jest Chiellini. Koniec epoki, bardzo fajna karta. Czwartym związanym z Juventusem jest ikona, akurat Baggio. pięć lat, który spędził w Juventusie właśnie. Też fajna karta. I piątą kartą jest Federico Chiesa Futties dziewięćdziesiąt pięć, który no obecnie też obecnie gra w Juventusie i pewnie będzie legendą trochę tego klubu, tak jak Dybala i tak dalej. I za, y, przechodzimy do zawodników Barcelony, gdzie ich jest więcej. Pierwszym z nich jest Szaleństwo plus Koundé, już przetransferowany. Wiadomo, że w FIFA dwadzieścia trzy zobaczymy już w pełnej okazałości karty związane z nim i z Barceloną. Na lewej obronie kupiłem, właśnie umieściłem Desta, bo chciałem tak trochę specjalne karty, nie chciałem zwykłego Jordiego Alby dawać. Eee, trzecim zawodnikiem związanym z Barceloną jest De Jong, który, jak wiemy, miał odejść do United, ale coś nie wyszło. Zobaczymy, co przez ten rok się wydarzy w Barcelonie, też go kupiłem. Czwartym z nich jest Ferran Torres Futties, który w ostatnim meczu akurat Ligi Mistrzów, oto nagrywam po meczu Barcelony z Victoria Pilzno, gdzie Ferran Torres zanotował przepiękną bramkę z woleja.
Szacunek. Piątym zawodnikiem jest Stoiczkow, który jest legendą, można powiedzieć, Barcelony. pięć lat tam spędzonych. W sumie nawet więcej, bo siedem. Pewnie był gdzieś na wypożyczeniu. I to właśnie, możliwe, że to właśnie dzięki temu strzelił swoją najsłynniejszą bramkę dla Barcelony, kiedy w El Clasico w sezonie dziewięćdziesiąt dwa na dziewięćdziesiąt trzy Barca zremisowała, remisowała z Realem jeden jeden. Stoiczkow w samej końcówce meczu popisał się niezłomną determinacją i wyprzedził madryckich obrońców, by dobić własny strzał i dać drużynie prowadzenie. Czyli widzicie, dzięki niemu wygrali El Clasico. To jest piąty zawodnik, a szóstym, już obecnym, jest Robert Lewandowski, który dostał kartę chwilę dziewięćdziesiąt dziewięć z Barcelony po ostatnim meczu Ligi Mistrzów z Wiktorią Pilzno. Zasłużony hat-trick. Oby tak daje, oby tak dalej, związane jego triumfy i dalsze osiągnięcia w Barcelonie. Tego mu życzymy oczywiście. Tak jak każdy wie, no trochę szkoda Szczęsnego, bo kontuzję ma. I właśnie te, y, chcę rozegrać dwa mecze tym składem. I akurat tak się składa, że mam też powtórkę tej karty pucharu, który widzicie w prawym dolnym rogu. I jeśli tak, y, jeśli przegram obydwa mecze, to odbędzie się taki mini giveaway związany z powtórką tej karty, którą mam, tego pucharu. Jeśli wygram dwa mecze, no to wygram. Y, jeśli zremisuję dwa mecze, to to co, czy tak naprawdę będzie, będzie wygrana, czy przegrana, czy daję wam kartę na giveawaya, czy nie, zadecyduje mm, jeden player pick i zobaczymy, czy tam bardziej z, jak yy, trafimy, no przypuśćmy, jeśli trafimy zawodnika wtedy związanego z Barceloną czy Juventusu, to znaczy, że wygrałem. Jeśli w takim piku nie zdobędziemy takiego zawodnika, padł, więc trochę słabo. Jest Robert Lewandowski z dziewiątką. Lewandowski. Mamy jeden do zera. Przepiękny strzał Polaka z lewej nogi. Baggio trochę nie, nie spisuje się najlepiej. No i straciliśmy bramkę. No. Też Robertem gość gra dziewięć dziewięć. Dwóch meczów. Ale jak tak będę grał, to chyba je przegram. Ale żeby z Lewandowskim <clears throat> z takim numerem nie mieć. Ajajaj. No, trzeba będzie odrabiać.
Jest druga. Lewy.
Widać, jaką ma teraz satysfakcję. To już drugi raz trafia do...
Karne.
Sędzia się nie waha i powtórkę szukać.
Czy Szczęsnym będziemy strzelać? Nie. Strzelimy mu Lewandowskim tak samo.
Mogą ponownie wyjść na...
Ojej.
Wyczuł wykonawcę, broni!
A.
Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem.
No co zrobił Szczęsny? Wyszedł z bramki i...
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja. No cóż, zamiast skutecznej główki mamy tylko strzał daleko od bramki. Ale zawodnik chyba jest tutaj w pewnym stopniu usprawiedliwiony.
No właśnie, doceńmy dobrą robotę rywala, który cały czas starał się utrudnić dojście do czystej sytuacji.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz
No niestety nikogo nie mam na ławce, <clears throat> na ławce, chyba że go później wpuszczę. Tam jakichś brązowych albo srebrnych zawodników, więc...
ładnie teraz ruszył na połowie rywala.
Jestem robiony w środku pola.
Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja! On jak doszedł do tej piłki, to niesamowite! Rzuca piłkę przed bramkę. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. No i przejmuje teraz piłkę. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Centra mierzona pod bramkę. Wybija.
Dobrze.
Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
De Ligt.
I mamy...
Zespołu przeważa, to obecny wynik dobrze oddaje.
Hej! Znowu prowadzą! Piłka wraca do Stoiczkowa. Co teraz zrobi? Świetnie to blokuje. A korzenienie...
Dobrze.
Gol!
Lewandowski.
Moment na urządzenie i zamianę remisu na zwycięstwo.
To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę.
Nie wierzę w to.
Właśnie piękno futbolu! Miał być koniec tej piłki, ale kto wie, czy to właśnie ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie.
Nie no, to już koniec jest meczu.
W końcówce i to bez Solskjaera.
Ja, ale w końcówce stracić gola.
Sędzia kończy to spotkanie. Nieudany mecz dla drużyny
To ja przynajmniej ten drugi muszę wygrać, żeby pik zadecydował. Ale przynajmniej jak wygram, no to tak i tak nie stracę swoich zawodników, ale no. Będę musiał wam dać kartę na giveawaya. Trzeba coś zobaczyć. Jest siedemnasta dwadzieścia trzy. Dobra, trzeba zobaczyć jeszcze na szybko. Zobaczyć, jak ustawiam własną taktykę, no. Styl w obronie. Cofnięty wolę mieć konstruowanie akcji. Może długie piłki, stwarzanie szans, wybieganie do przodu właśnie. Formacje, wytyczne. Coś no nie chcę rolę kapitanem. Będzie Robert Lewandowski, rzuty wolne z bliska. No to zależy z której strony. Rzut wolny z daleka. A to nie chcę. Uderzy Baggio, bo wolę prawonożne. Rożne z prawej. Jakiś zawodnik lewonożny, którym jest Stoiczkow. Rożny z lewej może wykonywać na przykład Federico Chiesa. A rzuty karne wykonuje oczywiście, no lewy po tym strzale, nie wiem czy chce. To może w sumie Torres wykonywać. Tak, chcę zapisać te zmiany. Nie wiem czy przystąpicie czy nie, ale chcę jeszcze dać na ławkę kogoś związanych <laughs> z Barcą lub Juventusem. Pierwsza seria, zobaczymy czy mamy kogoś z Juventusu. Mamy Pogbę właśnie, ja bym sobie Pogbę dał na ławkę. Za Baggio by wchodził, albo za De Jonga. Nikogo więcej nie mamy, co nie? Seria, no Cordoba. Nie wiem właśnie, gdzie oni grali. Nie chcę się teraz tego sprawdzać. A La Liga, czy mamy kogoś z Barcelony? Mamy Kessiego i... Co też go damy na ławkę. Będziemy robić zmiany. Zawodnik z Barcelony za zawodnika Barcelony. Zawodnik z Juventusu za zawodnika Juventusu. Ju, ten drugi muszę wygrać.
Nie chcę kart dawać na przepalenie. A to jeszcze jest główne konto, na którym gram, co mogliście zauważyć pewnie. Więc no, jak na tym bardziej gram, to nie chcę lewego stracić. Jej, nie no, nie wierzę w to. Już, Ronaldo dziewięć dziewięć, Alvarez zrobiony, Cruyff, Gullit, Gelson Martins, obrona to nie do przejścia. Nie ma szans, że wygram ten mecz.
Serdecznie z Mönchengladbach. Dziś wszyscy mówią tu o spotkaniu, które już za moment rozpocznie się na Borussia Park. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
I gość, gość oczywiście wszystko na Ronaldo będzie strzelał.
Real.
Wiedziałem, nie no, nawet się nie opłaca tego meczu grać.
Gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu. Teraz przed szansą.
Mm, to było pewne, że strzeli. Aha.
Pełni zasłużenie. Może tu być groźnie. Twarde wejście, przekroczone przepisy. Oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać.
No, za mocno, w prawo.
Tego rzutu wolnego.
Gość ma Jaszyna na bramce i to jeszcze tego bez czapeczki.
Się, że będzie gol. Szkoda.
Albo z czapeczką, nie wiem, nie patrzyłem na wersję. I to Jaszyn bez czapeczki mi broni wszystko, a to Jaszyn z czapeczką zawsze dodaje mu plus dziesięć do skilla. No i tu powinien być faul.
Sędzia kończy pierwszy.
Jasne. Nie no, za Baggio wchodzi Pogba. Tutaj się już wkurzyłem mocno.
Początek drugiej połowy. Znowu rozgrywają. Stoiczko. Uwaga, za chwilę może być bramka. I gol!
Ja, ja nie będę go chwalił, że strzelił.
Mają nadzieję na korzystny wynik.
Miał tyle sytuacji.
Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Kontratak, a obrońcy wracają. Bramkarza z głowy i piłką teraz do pustej bramki.
Mamy więc trzy do jednego. Robert Lewandowski rusza do przodu, obrońcy muszą uważać. Co za popis umiejętności teraz. Teraz Cruyff. Nie popisał się obrońca, łatwo. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta na bohatera meczu. I teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami. Aktualny wynik to cztery do jednego. Czysty wślizg, odzyskanie piłki, czasem ryzyko się opłaca. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Zablokowany ten strzał. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. A teraz będzie dobra okazja. Ale wcinka! Cudownie to zrobił. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Teraz okazja na kontakt. To musi być gol! Co tu się dzieje? Kolejna bramka! Wyglądało na... Piłką Robert Lewandowski. Będzie bramka!
Le... <laughs> No nie, no wpuszczę już tego srebrnego, to nie ma sensu.
Dobry strzał, zabrakło tylko piłki w siatce.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Bo to jest kartka. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję.
Koniec, jeju. Dobra, nie dość, że macie giveawaya, to wszystkie karty. Powiem wam tak, sami wiecie, że lewy Polak Rodak, to jego nie przepalam do momentu, kiedy będzie skład z Barcelony, bo wiadomo, karta lo, logo Barcelony w tej edycji właśnie Panini Champions League się znalazła i wtedy jak przegram mecz, wtedy lewego mogę przepalić, ale na razie w pierwszym odcinku to wiecie, nie chcę go przepalić, ale resztę zawodników była umowa, przepalam, też jest giveaway i ten skład nie podziałał. Ale jak chcecie wygrać tą kartę właśnie Ligi, yy, Pucharu Ligi Mistrzów jedną, to piszcie w komentarzu Juventus No, Juventus wpiszcie i odbędzie się losowanie. W następnym odcinku zrobię losowanie, więc zobaczymy, czy jakiś komentarz będzie, czy nie. No po co mu daję kontrakt, jak zaraz go przepalam, ale teraz tak, Szczęsnego no niestety muszę przepalić. Chielliniego tak samo. Tego to już mogę squicksellować, bo jego nie przepalę. Tego też squickselluję. Tego też. Tak jak umowa, lewego na razie nie przepalam, ale obiecuję, że w następnym odcinku, jak będzie z Barcelony czy coś związany skład, to go przepalę. I teraz tak, kto jest wymienny? Ten, De Jong. Widzicie, wystawiam po najniższej. Stracę dziesięć tysięcy na tej karcie. Desta. Kupiłem za trzydzieści. Tracę dwadzieścia. Więc widzicie. I teraz tak, no Pogba, Kessie się do tego nie zaliczają, bo oni są z ławki, co ich dopiero w drugim meczu wpuściłem. Ławki w ogóle nie uwzględniamy, więc nad tym też muszę następnym razem pomyśleć. No i teraz tak. Niestety, tą całą piątkę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, muszę przepalić. No i widzicie, już się przydał, który? No, De Jong. Umowa to umowa, więc... Trochę szkoda mi Koundé, że go zrobiłem, dostał upgrade, no i taki tego... A jeśli nie o Manę go przepalę. Wiecie, jak będzie jakiś odcinek kolejny i użyję Manę czy coś, to Manę będę musiał przepalić. Albo coś takiego, więc no, to się kończy za dzień. To też. osiem siedem osiem osiem, a tam miałem też osiem osiem. A kartę będę miał wysoko ocenione. Może tak zrobimy. Nie Futties. Coś, co jest na live, czyli na przykład piłkarz w czerwcu albo w lipcu. Co się kończy za godzinę. Dobra, kto tam był? Proszę, mówcie mi Koundé. Panie, dobrze, że Rudigera nie, Rudigera nie straciłem. Chiellini. Na bramce był Szczęsny. Fajnie. Kto tam jeszcze był? Było ich w pięciu. Co nie? No to jeszcze La Liga. F C Barcelona. Torres oczywiście tam był.
I jeden zawodnik z Juventusu, o ile pamiętam. W sensie Piem-, Piemonte Calcio, ale wiadomo. No i Chiesa. A cóż, bywa, co nie? Resztę to mogę tych rosnących, co tam byli razem z tymi w składzie na ławce. Następnym razem sobie też dobrą ławkę zrobię. Jeśli będzie taka możliwość. No i, ale ta ławka nie będzie... Może się wliczała w skład tego, ale to pomyślimy następnym razem. Myślałem, że to zadziała. No tych Polaków chyba użyłem do składu Polski, bo tak, mam również taki skład. Ale nie tych, więc tu sobie za tego sześć jeden, sześć trzy, sześć cztery za tego i sześć cztery za sześć osiem. To Bakambu może, Schlager. Oni też tego nie dawają, jeju. Dobra, to jeszcze Lenglet, Vlachodimos. Dobra, no i mamy. Tak, niestety była umowa, ich przepalam, tak? Na pewno pięciu ich tam było, no bo trzech to było wypożyczonych jakiś, no to pięć, osiem, dwóch sprzedałem, to dziesięć lewy, lewego nie liczę, dobra. Tak, prze-, przepalam, widzicie? Na waszych oczach to zrobiłem. I to jest piłkarz podsumowanie, czyli czerwiec albo lipiec. Ostatnio tu trafiłem tego Sol-, Solskera? Sol-, no nie wiem, jak to się czyta. A teraz? Znowu go mam. Ale jak mam na S P O. Nie chcę na L S A. Ale Chiesa do nas wrócił. Dobra, to wybieram Chiesę. Jak Chiesa wrócił, no to mogę go chyba wybrać, jak wrócił, co nie? No widzicie, Des się jeszcze sprzedał. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Może wtedy wygram. Siema!